Usiądź w wygodnej pozycji. Wyprostuj plecy, postaw stopy na podłodze albo poczuj swoje biodra, to jak siedzisz. Odetchnij i jeszcze raz. I wyobraź sobie, że siedzisz na łące. Jest piękna pogoda. Czujesz wiatr, czujesz słońce na swoich policzkach. Jest piękne słoneczko i są też chmury na niebie. Patrzysz teraz na niebo i przyglądasz się temu, jak wygląda to niebo. Są takie chmury, które są bialutkie, ale są też takie chmury, gdzie jest trochę szarości. Jest też takie miejsce, gdzie już powoli widać róż zachodzącego słońca. Dostrzegasz te wszystkie kolory, od koloru białego, niebieskiego, po kolor różowy, a może nawet fiolet. Gdybyś się odwrócił, zobaczyłbyś już ciemniejące niebo, ale przed tobą jest jeszcze słońce. Jest dużo chmur. Jedne mają kształty takie zwarte. Możesz się im przyglądnąć i zobaczyć, co ci przypominają. Jest taka chmurka, która przypomina kameleona. Jest też taka chmura, która przypomina twoje papugi. I są takie chmury, które teraz nic nie przypominają. Ale jeśli przyglądniesz się dłużej i dasz sobie czas i dasz czas tym chmurom, to wiatr uformuje je w nowe kształty. Odetchnij i poczekaj, co się z nimi stanie, jaki kształt zobaczysz. Są takie chmury, które przypominają krokodyla, zmienia mu się głowa, kiedy wiatr wieje i przesuwają się te chmury. Wydłuża mu się ogon i teraz już bardziej przypomina smoka.
Fajnie jest obserwować te chmury. One zmieniają kolory, zmieniają się kształty. Można się temu przyglądać w nieskończoność. Odetchnij jeszcze raz. Siedzisz cały czas na łące i teraz słyszysz lekki szum. Patrzysz na niebo i widzisz, że to jest klucz ptaków. Przefruwają nad twoją głową. Jest coraz głośniej i głośniej, kiedy są nad twoją głową, słyszysz je bardzo głośno, ale one lecą dalej. Obserwujesz ten klucz ptaków. Widzisz, że za jakiś czas zmieniają pozycję. Ten ptak, który był na przedzie, frunie do tyłu i zastępuje go inny ptak. Obserwujesz ten klucz ptaków, jak leci coraz dalej i dalej. Odetchnij. I teraz jak popatrzysz jeszcze w lewo, to zobaczysz samolot. Leci samolot i zostawia za sobą smugę. O, i leci teraz drugi samolot. Też zostawia za sobą smugę. Ta smuga na początku jest taka wyraźna, ale im dalej leci ten samolot, tym ta smuga się rozprasza i już jest czyste niebo. Odetchnij. Pomyśl sobie, że w tym samolocie ktoś jedzie na wycieczkę, ktoś jedzie w jakichś innych sprawach, leci. Może teraz je sobie kanapkę. Jest pilot i lecą sobie i mają te chmury wokół siebie. Właśnie jeden z samolotów wpłynął w chmury, wleciał. Pewnie teraz nic nie widzą, jest mgła, bo są w środku tych chmur. Popatrz, ile się dzieje na tym niebie. Odetchnij. Zobacz, jak zmieniły się kształty chmur. Nie ma już kameleona, nie ma już papużek, nie ma krokodyla, nie ma nawet smoka. Powoli zachodzi słońce.
Kolory są coraz bardziej różowe. Piękne kolory. Rozmywają się te chmury. Widzisz fiolety, granaty, róż. Słoneczko coraz jest niżej. Odetchnij, poczuj jeszcze promienie słońca na swojej twarzy. Odetchnij głęboko. Poczuj swoje ciało, poczuj wiatr na swoich policzkach. Siedzisz na łące, a tyle się tu wydarzyło. To niby tylko łąka, a tyle rzeczy się tu wydarzyło. Odetchnij jeszcze raz głęboko. Poczuj spokój, poczuj moc tego wszechświata. Poczuj tą przyrodę. Jesteś bezpieczny, jesteś spokojny, jesteś częścią tej pięknej przyrody. I odetchnij jeszcze raz. Poczuj tlen w swoim ciele. Poczuj spokój. Popatrz jeszcze raz na to piękne, kolorowe niebo. Poczuj promyczki słońca i wiatr na swoich policzkach. Powoli słońce już kryje się za pagórkiem. Odetchnij, podziękuj mu za ten dzień. Poczuj spokój, poczuj radość. Odetchnij. I jeszcze raz.